Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w od dawna wyczekiwanym odcinku z Brawl Stars, ale nie jest to druga część oceniania kont moich friendsów, tylko po dwóch miesiącach oczekiwania nagrywam odcinek. No i jak możecie zobaczyć, mam prawie e, osiem tysięcy pucharków. No i teraz sprawdzimy chyba moje konto. Ale sprzed zobaczymy tutaj, bo będzie się szykował malutki opening, bo tutaj mam już mega skrzynkę, dużą skrzynkę. Zbieram do ośmiu ka. Spróbuję w tym sezonie wbić. No i mam prawie czterdzieści skrzyneczek. No i dzisiaj nawet możemy na koniec zagrać jedną walkę z robotem. Z robotami. O. Dwa big boxy, jednego przypadkowo otworzyłem. Dlatego co? No a teraz wchodzimy w moje postacie. Zadymiarze. Tak, El Primo dwudziesta ranga, Kruk dwudziesta ranga, Shelly dwudziesta ranga, Leon dwudziesta ranga, Bull dwudziesta ranga, Frank dwudziesta ranga. Tak, sześć dwudziestych rang, z Franka troszeczkę spadłem. No ale jak możecie zauważyć, Kruk, trzecia moc, pięćset siedemdziesiąt pucharków. Co ja w nim zrobiłem, to nie wiem. Na trzeciej mocy wbić dwudziestą rangę jest ciężko, ale wbić prawie sześćset puszek na nim, wow. Ja mówię, jak ja to zrobiłem? Na trzeciej mocy naprawdę już się ciężko gra, jak ma się taką słabą moc. No tak, El Primo na siódmej, w Shelly w, popse-, w poprzednim sezonie miałem sześćset trzydzieści puch na niej. No, a w El Primo byłem sto piętnasty w Polsce, ale spadłem. No. No i co? E, tutaj jeszcze mam Spike'a, Colta, Poco, Nitę, Dynamike'a, Rosę, Bibi na piętnastą. No i Rico może dzisiaj trochę wbijemy zaraz na piętnastą. E, tak, mam wszystkie legendy. Dropnął mi ten kruk. No i co? Ja już nie przedłużam i może zobaczycie, jak gram. To na taką, żeby się rozgrzać dobrze. Rico, Rico na tą mapę taki pół na pół. Ale bym zagrał kim? Mm, kimś szybkim. Bym zagrał Crowem, ale już się boję. Dlatego co? Zagramy Penny. To co? Gramy. Sorry, że takie lagi, widzicie, wol-, wolno się trochę robi, bo jak mam włączoną tą nagrywarkę, to naprawdę mam lagi. O ja ci, jakie lagi. Nawet nie wiedziałem, bo mam nową nagrywarkę.
No właśnie, ja nie umiem grać na takich lagach. Ciężko się gra. Dobra, nie zwalam na lagi, po prostu muszę wziąć postać, na której dobrze gram. Yy, Dynamike. O jacie, jakie lagi. Ciężko się gra na takich lagach, powiem wam. No ale jakoś to wytrzymam. Wiedziałem, że ktoś na to się skusi. Ja zawsze mówię, żeby nigdy na to nie iść. Znaczy, mm, bo z tego potem ciężko wyjść, no i... No, o Jessie, ale lagi, naprawdę. To nigdy nie mam takich lagów, co dzisiaj. Mam takie konkretne lagi. O, zabiłem Jessie. Jeden cube. Co tu się dzieje? Colt zużył ulta. Ale gdzie, gdzie on, myślałem, że ktoś tu jest? On tam siedzi, przecież... Nie no, robot jest tu. Nie wiem, czy... Nie, nie siedzi. A już myślałem. Nita. O nie. Boję się, że przyciągnie mnie. Już mnie nie przyciągnie, bo ginie. Nie ginie. Ojej, oj. Przyciąganie jej nie wyszło. To co, może rzucimy bombę na Spike'a? Dobra, Spike, jak on nie zginął od strefy? To było ewidentnie widać, że on zginął od strefy. Prawda, moi widzowie? Ewidentnie. Dwa, halo, halo. A ja z nim się fajtowałem na początku. Mogłem go od razu zabić. Bo teraz mam tutaj ciężką postać do zabicia. No bo on mnie ma na dwa hity. No właśnie. No, dwanaście killów w armii. Czego można było się spodziewać? Że przegra? No, robota bym musiał mieć. To, a co my mamy? Siege'a teraz mam. Możemy zagrać e, prze, przekładaniec. O, tak się nazywa ta mapka. Spike'iem bym z chęcią na niej zagrał. E, serio, lagi mam wielkie.
Co nigdy nie mam, co teraz bardzo mam. No dobra, <laughs> ten odcinek nie będzie trwał jakoś bardzo długo. A, ci ile oni mają H P tam? Nie no, te lagi, no przecież... Nie wiem, jak niektórzy na nich grają, bo znam ludzi, którzy grają na większych lagach, to naprawdę nie wiem, jak oni na nich grają. Mi się tak ciężko teraz gra. O, dobra. Jest jedenaście, jedenaście, co? No jak oni się tak dają zabijać? No proszę państwa, no. No ja mam niby to samo trzymać. Nie, ale żebym zmarnował. Oni się rzucają jak na promocję w Lidlu. Zamiast taktycznie to rozegrać, to oni się rzucają, mówię, jak na promocję w Lidlu. Sorry, w Biedronce, bo tam taniej. No i... O! osiemnaście jak? O, Dawid ile trafił. Dawid, Dawid. Coś z ciebie wyrośnie. No i dalej i tak przegrywamy. Trzeba jakoś cyknąć. Dobra, cyknięty. No i tak dalej przegrywamy. Dobra, zużyła. Dobra, wygrywamy. Wygrywamy, no cofnij się. Nie idź na nich. Na niego. No i czemu on atakuje? Dawid, nie możesz zginąć. Nie, jak Dawid zginie. Dobra, uff, dobra. Winek. No, chyba Jessie będzie miała star, star playera, no tak. Gwiezdny żeton. A zobaczymy, jak mi się odpala to sklep. Oj, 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 ale lag. No, lagi straszne na tym tym. E, mam już trzydzieści cztery klejnoty, a czekam, aż będzie El Rudo w sklepie. Mm, nie wiem, czym jeszcze możemy zagrać, bo odcinek trwa dopiero niecałe dziewięć minut. Co? Mm, oblężenie nie lubię grać. A jaka jest mapa na zbiory? O, to mogę sobie zagrać spoko.
Mam teraz cel wbić więcej postaci na piętnastą, bo to nie jest teraz jakieś ciężkie. Jak zobaczyliście, że mogę wbić Crowa na trzeciej mocy na dwudziestą, to wbiję tam na piątych mocach na piętnastą. Ale naprawdę, Crowem się tak fajnie gra, bo go nigdy nie miałem. Miałem, wszyscy, miałem dwie legendy, wszystkie oprócz Crowa. No i jednak Crow to jest fajna postać. Auto aim wszedł. Trochę teraz auto ro-, e, robiłem auto. Ojej, ulta, ulta, dobrze, dobrze. Aha, do-, on dość szczerze dobry sposób. Oj, oj, jeszcze dwie te. Dobra, jeszcze jedna. Ojej, ojej, oj, dobra. No czemu ona wjeżdża w nich? To jest właśnie błąd. Kozaczenie się. Dużo osób się kozaczy. Ja nie lubię, jak to niektórzy robią. Co sam czasami to robię, he, he, he. Dobra, ja chyba mogę zginąć, no ale... Jakby ona przecież... No nie, nie, ona zginie. Mów. Ja i tak już tam mogłem zginąć, to się nie przejmowałem. I gwiezdny żeton. Nie lubię bardzo grać Siege'a. A właśnie, chciałem wam coś dziwnego pokazać. Zobaczcie sobie na moje statystyki i zapamiętajcie je. Tak, prawie sześćset siedemdziesiąt sześć na trzy na trzy winów, trzysta osiemdziesiąt sześć na solo i trzysta czternaście na duo. O, e, jutro wbiję czterysta na solo i spróbuję, nie wiem, w ten tydzień na trójkach wbić siedem. No, no i osiemdziesiąty trzeci ten level. Teraz wchodzę w moją społeczność. O, w ogóle zaproszę go do znajomych. No. Ym, tak, znajomi. Tutaj mój kolega z podwórka, P G Games. Patrzcie. osiemdziesiąty pierwszy level. No tak. Ale sto czterdzieści dwa winy na trzy na trzy, dwieście czterdzieści jeden na solo i sto siedemdziesiąt osiem na duo. No, yy, powiecie, że on robi same drugie miejsca, ale on gra pod kampienie i gra i robi drugie miejsca. No, ma te wszystkie na piętnastej, no i trochę wbił, no ale On nie gra w grze tej for fun. To tak troszeczkę bardziej pod kampienie. Dużo osób mówi, że on nie gra pod kampienie, no ale tak, ja, ja ujmuję, że on gra. Każdy ma swoje zdanie. Dobra, zagramy ostatni meczyk i będzie już koniec. Zagram Rico na solo. I już będzie koniec tego odcinka. Taki odcinek z powrotu do Brawl Stars. I będą pojawiały się już odcinki z Fortnite'a. No zobaczcie, teraz wam opowiem historię. Nie grałem w Fortnite'a ile? Eee, początek dziewiątego sezonu grałem, pierwsze dziesięć dni. Potem przestałem grać w Fortnite'a i teraz do niego powróciłem. Zrobiłem sobie aktualizację na P S cztery i dzi- dzisiaj zacząłem na nowo grać. Dla was wczoraj zacząłem na nowo grać, no ale dla mnie dzisiaj. Chodź tu. No i tak sobie zacząłem grać w tego Fortnite'a, bo naprawdę już długo w niego nie grałem. No nie, no. No i, no i dlatego Rico jest słaby, on ma za mało H P. No i ten bo wszystkich przewalił. Dobra, e, to wszystko w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, zapraszam do poprzednich. I spodziewajcie się, że w następnym tygodniu będzie odcinek z Fortnite'a, a w tym tygodniu wleci jeszcze jeden z Brawl Stars. I będzie druga część oceniania kont moich friendów, ale mam ich troszeczkę lepszych. Dlatego co? To wszystko na dziś. Pa, trzymajcie się, jelo! No, pa pa.